Pogoda dzisiaj nie zachęca do tego, żeby nagrywać na dworzu, natomiast prognozy długoterminowe pokazują, że może za tydzień czekać nas pierwsze uderzenia lata. I żeby się dobrze do tego przygotować, wykonam dzisiaj mały projekcik w garażu, który pozwoli cieszyć mi się tą piękną pogodą, która mam nadzieję nadejdzie, w pełni. Więc zaczynamy! A więc moim dzisiejszym projektem jest system do podnoszenia hardtopu, kiedy będzie ładna pogoda. No, jak nie będzie ładnej, to w sumie wystarczy, że będzie słońce, nie musi być ciepło. Niestety dzisiaj tak nie jest, tak jak widzieliście, ale to nie szkodzi. Niedługo na pewno się wypogodzi, pogoda wróci i będzie wiosna, i lato, i będzie cieplutko, także trzeba się na to przygotować. System będzie taki sam, tak jak w moim starym domu, czyli pasy takie, belka drewniana, kupiłem taką dwumetrową w Obi i kilka haków, także <laughs> mam nadzieję, że się uda. Ale najpierw zacznijmy od małych sprostowań. To już chyba <laughs> będzie stały segment tych wszystkich moich filmów, bo w zeszłym filmie powiedziałem, że zainstalowałem stalowy zderzak, a tak naprawdę był to zderzak aluminiowy. Kilka osób to wyłapało. Dzięki, dzięki, dzięki za to, że jesteście i oglądacie i jesteście tacy bystrzy. Dobra, myślę, że czas przejść już do konkretów, czyli właśnie do tego projektu. Zmierzę najpierw całą długość dachu, przynajmniej tej części, którą chcemy właśnie podwieszać. Zrobię tutaj to od tak naprawdę tego słupka B do końca. No i tutaj wychodzi 180 cm. Teraz zmierzę sobie tą odległość pomiędzy właśnie mocowaniami tego dachu. Myślę, że podpórka z tyłu będzie gdzieś tak mniej więcej w tym miejscu. Podpórka z przodu, a nawet nie podpórka, tylko haki, które będą trzymały ten dach, będą gdzieś tutaj. Także muszę zmierzyć właśnie tą odległość. Tutaj mamy taką ładną krawędź i mamy, no powiedzmy 93 cm. Z tyłu interesuje mnie szerokość tego hardtopu. Szerokość hardtopu zmierzę od światła do światła po prostu. No i tutaj mamy 162 cm. A teraz czas wyprowadzić samochód na zewnątrz. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie zawieszę tego dachu w drugiej części garażu, gdzie jest o wiele więcej miejsca do góry. No bo tutaj przyznam, jak przyjdzie lift, to będzie, myślę, tak, no tak na styk, dlatego postaram się ten dach osadzić jak najgłębiej w stronę ściany, żeby nie musieć do końca pod nią podjeżdżać, pod ten dach.
Natomiast tutaj no, musiałbym zawiesić coś pod tym światłem fajnym, którego nie chcę po prostu zasłaniać tym dachem. A na końcu garażu Karolina parkuje tym swoim wielkim słoniem, crafterem, kamperem. Także tam zazwyczaj on będzie stał i też musiałbym podjeżdżać. Poza tym mocowanie tutaj jednak tak wysoko, to jest dwa piętra przecież, wymagałoby jakiejś tutaj już drabiny. Dlatego skorzystam tutaj z tej antresoli i przez nią się przewiercę, żeby mocno trzymała ten dach i myślę, że będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, mamy to. Myślę, że się udało, aczkolwiek był właśnie jeden mała trochę zmiana planu. Tył jest tak samo jak w starym domu, tutaj nic się nie zmieniło, belka, na to przyjdzie tył dachu. Natomiast problem pojawił się tutaj, bo okazało się, że nie jestem w stanie połączyć tych dwóch części liny, czyli tej górnej i dolnej z hakiem, w taki sposób, żeby była ona wystarczająco krótka, żeby w ogóle można było podnieść ten dach. Myślę, że będzie tak na jednej linie, czyli będzie mniej więcej tak tutaj wisiał. Tutaj jeszcze podłożę jakieś takie pianki izolacyjne, jak się na rury kładzie, i żeby ta linka się nie przecierała o jakieś tam ostrzejsze krawędzie na tym dachu. No i wydaje mi się, że to spełni swoje zadanie. Wszystkie śruby już odkręcone, przednie panele zdjęte, <laughs> także zostało już tylko podnieść ten dach. Poziomica jest oczywiście, żeby też było równo. Wiadomo, że nie chcecie położyć, żeby to nagle nie zaczęło się przechylać, żeby to obciążenie ładnie na dwie strony się rozkładało. Myślę, że zacznę podnosić właśnie nie od tyłu, ale od przodu, a potem wejdę do środka i przełożę ten hardtop na tą belkę. <laughs> Trzymajcie kciuki. Ja. Podłożyłem ręczniki tam, bo ten hardtop będzie schodził w dół. I nie chcę, żeby porysował. Nierówno idzie. Dobra, siedzi. Puszczam. Nie spada. Jakoś wisi. Nie wisi zbyt równo, ale wisi. Hardtop w tym momencie wisi. Jeszcze nic nie spadło, <laughs> przynajmniej na razie. Zawsze istnieje ryzyko, że ktoś szturchnie ten hardtop i on zleci z tej belki, jeżeli będzie tak po prostu na nie stał. Dlatego używam takich mega trytytek i po prostu upewniam się, że ta belka po prostu nie odsunie się za daleko na zewnątrz i ten hardtop nie zleci. Wspominałem o tych piankach termoizolacyjnych do rur. Właśnie je podłożę tutaj, postaram się przynajmniej jakoś tam wepchnąć, żeby ta lina bezpośrednio nie miała kontaktu z tym hardtopem, no i żeby po prostu on też sobie łagodnie tutaj na niej leżał. Przynajmniej w tym tutaj takim ostrzejszym, to jest taki <laughs> ostrzejszy rant, to dobrze tutaj to zabezpieczyć, żeby nic się nie działo. Dobra, czas wyjechać.
You make me feel weightless, weightless, like a satellite floating out of space. The laws of gravity's been erased, and I'm
Oczywiście jak tylko wyjechałem samochodem z garażu, to mimo tego, że nade mną wydawało się, że jest piękna pogoda, to już bardzo blisko pojawiły się chmury deszczowe i musiałem samochód szybko chować do środka. Korzystając z okazji, że mam ten dach zdjęty, mogłem przetestować ten nowy schowek, gdzie się chowa te wszystkie kable, które tutaj idą do hardtopu, czyli wiązka sterująca wycieraczką i wężyk do spryskiwacza. Tak naprawdę chyba od tej strony się łatwiej otwiera. O, proszę. Tutaj są tak ładnie schowane, mają też swoje właśnie miejsca, dwa uchwyty na ten wężyk i na tą wtyczkę jest jeden uchwyt, także no wszystko ładnie wchodzi, trzeba tylko tam troszkę te kable mocniej wcisnąć, ale po prostu świetne rozwiązanie i <laughs> naprawdę, naprawdę myślę, że będzie się sprawdzało. Nadal przez tą dziurę tutaj w te wycięcie może się dostawać kurz do środka, ale myślę, że i tak jest o wiele lepiej niż było wcześniej. Mega. Wyszło o wiele lepiej niż myślałem, bo teraz jak wjadę przodem do garażu, to jest naprawdę dużo miejsca między tym dachem a maską samochodu. Także nawet z liftem, myślę, i większymi kołami tutaj nie będzie potrzeby podnoszenia dachu aż tak wysoko. Szczególnie, że mogę jeszcze tak naprawdę cofnąć trochę ten samochód. Także jestem naprawdę zadowolony z tego, jak to wyszło. Dobra, to by było na tyle. Ja to teraz muszę z powrotem założyć, bo niestety pogoda przez najbliższe 2 dni nie będzie najlepsza, chyba nawet przez 3 dni. Ale od czwartku szykuje się już nadejście wiosny, jeżeli nie lata. Także na pewno to zrobię jeszcze raz i oczywiście wtedy zdejmę też drzwi. <laughs> Wrzucę pewnie jakieś fotki na Face'a, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy już będę nagrywał film, bo już filmy o zdejmowaniu drzwi już było ich parę. Także myślę, że nie ma sensu, ale może pojawi się jakiś nowy temat i będzie o czym pogadać. Już zaczynają powoli spływać kolejne części. Zamówiłem już też tylny zderzak. Niestety będzie chyba dopiero za 4 do 8 tygodni, także spokojnie, spokojnie. Ale na pewno chyba szybciej zrobię relokację tylnej tablicy rejestracyjnej i wproszę się do Pablo Garage, żeby wykonać tą operację. Mam nadzieję, że Pablo mi pomoże. Pomożesz, Pablo? Pewnie, że pomożesz na pewno. Polubcie, subskrybujcie, oglądajcie, komentujcie, jeśli chcecie. Dzięki, że jesteście, nawet pomimo tego, że mówię Wrangler.
<laughs> I do zobaczenia następnym razem. Nara!